Znowu się będą śmiać, że Kałach gra Związkiem Radzieckim, nie? Klasycznie, że tak powiem. Klasycznie wręcz. Znowu się będą śmiać. Kałach znowu gra Związkiem Radzieckim, swoim ulubionym. Jeżeli ktoś ogląda te powtórki na zapisach na kanale Kałach Live, to możecie zostawić łapkę w górę. Im więcej, tym będę szybciej wam wrzucał te powtórki, nie? Zobaczymy, co się tutaj podzieje. Dobra. Gramy z ZSRR na Węgry, jak coś. Zobaczymy kto, kogo, gdzie, po co, komu i dlaczego, nie? Zobaczymy kto, z kim, komu, gdzie, po co, jak. Co nie? Oddział z KM, oddział Pepant z bazuką będzie dostępny dopiero za chwilę. No, walczcie panowie. Nie przynieście wstydu Związkowi Radzieckiemu, wiecie o co chodzi? Nie przynieście wstydu wielkiemu ZSRR, tak? Jak to się mówi. O, sorry, nie widziałem. O kurka wodna. Chyba nic na razie tu nie ma. Też nie? Dobra, to ja tu coś czuję, że to zaraz przyjadą. Coś czuję, że to zaraz przyjadą. No słuchaliście, jak dyszał, jak wybierał ZSRR? Nie, kolego, takie pomówienia to już powinno być, wiesz o co chodzi. Karcer. Nie dyszałem w momencie wybierania Związku Radzieckiego. Nie cieszyłem się, wiesz co chodzi. Za takie pomówienie jak dyszenie to powinien być karcer. <clears throat> Fajna ta mapka? No nie wiem, taka se. Jak dla mnie. No zobaczymy. Nie, nigdy nie rozumiem, który tu jest karabin. A tu jest karabin. Czemu ten samochodzik nie strzela, chłopie? Przecież to jest hit. Sanitar. On wołał sanitariusza, ale nie dostanie żadnego wsparcia.
Мы готовы.
Dobra. Zobaczymy, co tu się podzieje, moi drodzy, bo coś czuję, że będzie tu iście ciekawie. O, rzuciłem sobie granat pod nogi. Fajnie.
Rzuciłem sobie granatek pod nogi i było fantastycznie. Oj, oj, oj. Kurde, tutaj jest za dużo ekipy. Ale tu jest dwóch graczy na mnie, panowie. To jest trochę problem. Będzie szczylonino. Aha. Typ, no panowie, musicie na drugiej flance zrobić orkę, bo ja gram na dwóch typach, to ja samemu nie wytrzymam, nie? Oni będą mieli więcej ode mnie jednostek, więcej tego wszystkiego. <clears throat> To może być problem. No ale dobrze, no nasi wygrywają tam środek, ale tutaj oni mają dwa punkty z drugiej strony. Ale ofensywa mi poszła naprawdę ładnie. Rozwal albo przejmij. A. Ty, to panowie, to ja mam się bronić tutaj, na tym punkcie teraz? Bo ja nie pójdę do ofensywy. A oni będą mieli raz, dwa, trzy, cztery, a my mamy raz, dwa, trzy, cztery. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, no to w sumie git. Postaramy się ich nękać po prostu, no innego wyboru nie mam. Uwaga, bo tu będzie piechota wroga. Jeżeli ktoś tu jedzie, bo tu widzę, że ktoś jedzie. Będzie piechota wroga.
Слушаю, товарищ командир.
Są już. Ja już mówiłem. Dobra, wyłowiłem tu trzy osoby, ale tu na pewno jest jeszcze jakiś piechur. Mówiłem, uważajcie! Ej, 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 ej. No właśnie.
Kurde, oni mają dużo piechoty. A oni mają też czołg. O kurde, nie trafiłem. Nieciekawie. Kurde, nie ma tu jakiejś piechoty bardziej zmotoryzowanej, czy coś w tym stylu? <clears throat> Ty, ten czołg ci żyje chyba. Dobra, ten czołg kwiczy już. Jest nasz. Boskie T-70 widzę oddało, nie? Raczej powinno być okej. Dobra, mój oddział też biegnie, zobaczymy, co tu będzie. Długofalowo. Ty, no i po czołgu mają. Fantastycznie. Ja już wprowadzam piechotę, spokojnie. Ja bym tą prawą flankę osrał, ja bym ten punkt atakował tutaj, w tym miejscu. To mi się wydaje lepsze. Szkoda, że te H szele nie niszczą budynków. To jest taki wałek trochę. Oj, oj, oj. Dobra, tutaj mi się, jakby to powiedzieć, no to był fart. Nie ukrywam.
To był gigafarcik, bym tak powiedział. Ty, uważaj na tego BT-7. Lol, lol, lol. Tu masz czołg, chłopie, z piechotą. Co jest? Niszczą kałach, ale musisz. No stary, straciłeś taką maszynę fajną. Szkoda. Skupiaj się na graniu. Zaraz będzie dobrze, zaraz będzie dobrze, spokojnie. Damy radę. Zobaczymy, czy to zniszczy. Nie, ale dupa. Boże, te czołgi to mają taki movement czasami dziwny. Co to jest? Boże. Jak ja mam z tym walczyć? XD? Oj, dobra, to już po mnie. Nie no, Stalinium wytrzymuje wszystko, to jest hit, nie? Stalinium, Boże kochany, to jest nienormalne aż. Okej. Jezus Maria, Stalinium jest nieśmiertelnym czołgiem. Tyle strzał z bazuk, tyle wszystkiego, a Stalinium żyje. Aj, biedne Stalinium. Ale było fantastycznie. Dobra, teraz już się kończy się zabawa już. Ej, weszli nam na plecy. W sensie mi weszli na plecy. Nawet tego nie zauważyłem, chłopie. Ja pierdzielę. A ja nie mam już jednostek na mapie. Kurde, już nie mam tych punktów, nie? Dobra. Przyatakowali mnie bardzo mocno. To są właśnie stream snajperzy, widzisz. Z jednym się bije, a drugi mnie od flanki atakuje, nie? Ale spokojnie. Wielki Związek Radziecki nie przegra. Nie na mojej warcie, nie? Teraz wyplewić tą piechotę stąd to będzie hit. No ale co, no, wyplewimy, towarzyszu, no nie mamy innego wyboru. Później jak to T-34 wjedzie, to...
Będzie ok. F2 jedzie po mnie, okej. Dobra, jest git. Nie jest źle, zaatakowali, ale no niezbyt dużo z tego wzięli. Z tej ofensywy. Ty, on strzelił w ogóle? Dobra. Aha, bo ja tu się z dwoma tankami mierzę. Okej. Będzie dobrze, utrzymamy ten punkt, panowie. Dziękuję za wsparcie. Ktoś mi w ogóle wsparcie przysłał. XD. Uwaga, o, IS. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, dostał. Nie zniszczyłem go. Ej, nie, była penetracja. Dobra, jest mój. Powinien być mój. Zaufam AI, nie? Pięknie. Mamy to, panowie. Wielka kontrofensywa, Stalinium. Aha, to już wygraliśmy? Ja pierdzielę. A taka akcja się rozpoczynała. Ja już miałem te 34 i mieliśmy iść do ataku. Okej.